Hej, witajcie na kanale Patrycja Kmiecik Vlog. Dzisiaj nagrywam vlog z Oliwką i Olimpią.
Vlog. Witamy was na vlogmasie.
O, ale gangster, a to laseczka. <laughs> A ja prezydent. <laughs> Dobra, to teraz idziemy gdzie?
Tak, was się rządzi. Na Marianówkę.
Na Marianówkę. Idziemy, posiedzimy może sobie na ławce, coś tam sobie pogadamy, coś takiego.
Hejka, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Oliwia Milo.
Jolika akurat też zaczęła nagrywać vlog.
Jest dzisiaj ze mną gangster, prezydent i ja.
Ja to prezydentka.
No
<laughs>
idziemy właśnie na Marianówkę. Tutaj idziemy, tutaj jest obok zaraz Marianówka.
Tak właśnie. Słuchajcie, więc zaraz sobie tam pogadamy, posiedzimy, coś takiego, więc zapraszam was do oglądania.
Więc zaraz tutaj będziemy. Będzie nas trochę Nie wiem, dlaczego mówić, to nie do mnie. Nie wiem dlaczego.
Jesteśmy już na Marianówce. To są zwierzaki i inne takie. No i może sobie idziemy, usiądziemy na ławkę, co?
Ej, a ty możesz też zmienić kamerę, czy nie?
Tu
Ej.
Wacka chodźmy.
Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na
Gdzie do Wacka?
Osiołek.
kanale Oliwia Milo. Dzisiaj ze mną gangster, prezydent.
Prezydent.
Jesteśmy na Marianówce właśnie.
Ła, kury uciekły. Apokalipsa kur. To co, idziemy na ławkę?
Zaraz nagrywam.
Czy gdzie?
Pewien zwierzęta.
Gdzie idziemy? Czekajcie, może chodźmy od daleka od tych kur. No nareszcie jest jakiś cień, patrzcie. Apokalipsa kury. I o proszę, są sarny. Nie wiem, czy widzicie, bo ja tak w ogóle to nie widzę. Teraz. Ja zmieniłam kamerę tak, żeby delikatnie, a nie tak.
Tutaj są parę, co one robią?
O, piją mleczko.
Nie wiem, czy zobaczycie.
Patrzcie, tam ta biegnie.
Nie wiem, czy mnie słyszycie.
Tamta wybiegła przed chwilą.
Zobaczcie.
Nie wiem, czy nas mnie słyszycie, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jest bardzo fajnie. Szkoda, że nie mamy nic, żeby nakarmić te sarenki.
Szkoda, że nie wzięliśmy nic do jedzenia, zaraz zobaczymy konie. Bo zaraz będziemy coś na most.
Zaraz sobie będą konie. Tutaj nic nie ma, bo konie są przeniesione tutaj.
Tutaj są gołębie jeszcze, już nie widzieli.
I tam są, i konie są przeniesione tu, ponieważ dlatego, że jest bardzo ciepło, słońce im może razić i tutaj sobie mogą wejść.
Gołębie. Tu zobaczcie. Łoś, zobaczcie. Łoś.
O, patrzcie, jaki łoś, jaki wielkie, wielkie ma rogi.
Łoś, no.
Tutaj są konie.
Tutaj są konie.
Ej, nie podłaź blisko, bo cię ugryzą.
Nie, nie.
Nie radzę.
Ale ostatnio głaskałam.
I tutaj jest taki fajny, bardzo fajny most, a tam jest osiołek z tyłu.
Nie wiem.
Pacyk, Pacyk, Pacyk.
No tak, ale nie ugryzą.
Ej, uważaj się, uważaj, bo ona tak...
One nie ugryzą.
Gdzie ty widzisz Wacka?
Ja tam na razie... Na most to lepiej bez żadnego dorosłego nie iść.
A nie ma Wacka, bo Wacek to jest osiołek.
Zostaw to!
Tam jest Wacek!
Ej, ale może na most lepiej nie idźmy bez dorosłego, co?
Gdzie?
Na most może bez dorosłego, nie?
Można.
Ale to właśnie naprawili go.
Już dawno.
No to jest taki stawik.
Ja się mam nadzieję, że się nie załamie.
Tutaj mamy kaczuszki.
Ciekawe, czy jest to opakowanie od...
I tam są kaczki, zobaczcie, tam są kaczki, tam gdzieś, tam. Tam.
Ej, ciekawe, czy to jest głęboko.
Tutaj nie jest tak głęboko, nie? No bo wiadomo,
Jakby ktoś się utopił, to na pewno by się nie utopił. To jest taka fajna ławeczka, można sobie, nie wiem,
można sobie usiąść, widoki,
na przykład można piknik zrobić.
piwko sobie wypić, różne takie rzeczy. Więc tutaj mamy właśnie fajnie jest tutaj, bo możemy, zaraz idziemy tam sobie usiąść, bo parasol sobie tam rozłożymy, bo tam jest taki niebieski parasolek.
No to jest mega super fajnie. Patrzcie, ile kapsli.
Zaraz sobie go rozłożymy.
Widzicie, ile kapsli?
Zobaczcie, tutaj jest mnóstwo kapsli, no bo mówiłam, można piwko kupić.
Jezu, ale torpeda.
Tutaj będzie trochę hałasu, bo...
I dobra, to zaraz się widzimy, albo nie, jeszcze nie. Może sobie chwilę posiedzimy. Ej, kurde!
Więc będę nagrywać, nie będę...
Mogłam wziąć kubki z zamknięciem.
No więc tak.
Ej, ciekawe, jak to jest głęboko.
A ja nie zobaczę. Ja bym dotknęła wodę. Ściągłabym nogi i sobie wodę.
No to dotknij.
No to ty też dotknij.
Na 3?
No.
I no, zdecydowałyśmy, że to jest zbyt niebezpieczne, bo możemy poślizgnąć i jeszcze wpaść, więc nie zrobimy tego, więc bardzo was przepraszamy. A teraz właśnie idziemy na tą ławkę.
Zobaczcie, biegnie tam jeden.
Wow, zobaczcie! Nie wiem, czy widzicie, mam nadzieję, że widzicie. My rodzice ostatnio widzieli, jak dorosły koń biegnie z małym konikiem, źrebakiem.
Tu nie ma źrebaka.
Na serio. O, tam idzie kolejny. No to słuchajcie, to my teraz idziemy tam pod parasolkę. Oliwia poszła do innych zwierząt.
Tak.
My sobie posiedzimy pod parasolką, nie wiem, może napijemy się coli, pogadamy sobie coś takiego, nie?
Tak, a wzięłaś sobie kolę?
Mam nasze kole w plecaku. No.
Okej. Olimpii nie dawamy coli.
Czemu? Aha, no.
Bo mamy mała, mogła sobie też wziąć pieniądze z domu, nie?
Ja miałam kole w domu, mam jeszcze w domu 3 kole.
A, otwieram się.
Jezus, mogliby jeszcze naprawić ławkę najlepiej, nie?
Rozkładamy?
Czekaj, ja położę telefon.
O stronę, przesuń się tam.
No niestety nie możemy rozłożyć tego. Jezus, znowu jestem takim cieniem, że mnie nie widać.
Parasola. No, ale nie widzę. To i na drugą stronę. Ja nie jadę! Nagrywamy!
No to słuchajcie, o, tam widać ten.
Może pojedziemy do nas. Chyba, że Patty nie będzie chciała, nie? Ona pewnie nie będzie chciała. No taka jest.
Co to jest?
Nie będzie chciała.
No a co będziemy tam u ciebie robić?
No nagrywać challenge.
Jakie?
Różne vlogi, pojedziemy gdzieś.
No różne, czyli jakie? Gdzie?
No, nieważne, wytłumaczę ci, jak skończymy nagrywanie. Więc tutaj jesteśmy i więc idziemy i może na pewno
Jezu, i teraz zawiało.
Wiatr zawiał.
Zaraz będzie na pewno koniec wiatru i zaraz będzie znowu cieplutko, gorąco.
Tak. Włosy.
Mi też.
Do tyłu sobie wyjdzie, o, tak.
O, jest.
A, skończyło mi się nagrywanie!
A mi nie. No dobra, dzięki, dobra, to dzisiaj na tyle, więc dzięki wam wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa.